Witam wszystkich. Dobry wieczór. Nagrywamy nowy film. Niedługo pokażę Wam kilka nowych nabytków, nowych gołębi. Ale to później w pomieszczeniu gospodarczym będę sprzątał gołębniki. Akurat będzie czas, żeby pokazać coś nowego. Otwieram stację. Stację z nowym szczepem W osiemdziesiąt osiem. Bardzo dobre gołębie. Ale zakupiłem też coś dla, dla takich ludzi, co lubią lotować jakimiś gołębiami kolorowymi. Zakupiłem samczyka, tygrysa. Proszę, to jego rodowód. To nie jest z gołębi Roberta H., co te gołębie w ogóle nie lecą. To są tygrysy, które lecą, a tu wyniki na potwierdzenie tego, co mówię. Ten gołąb wypożyczyłem koledze tego gołębia, dlatego on na później nie będzie pokazywany, ponieważ kolega ma też tygrysy, ma, które lecą i ma do niego piękną samiczkę, ale będzie można zamówić też młode po tym, po tym gołębiu. W tym roku może jedną parę, a na drugi rok już ja od niego będę brał te gołębie i będzie to więcej tych gołębi, dlatego że w tym roku to i on sobie coś chce uciągnąć, no i ja jeszcze do rozpłodu. A więc jeszcze Wam tylko coś powiem, taką moją radę. Jak lotujecie gołębie rocznych, nie wkładajcie na pięćsetki i maratony, bo później, no, jak będą dwulatkami czy trzylatkami, no nie będą robiły Wam konkursów szpicowych, bo konkursy mogą robić, ale już szpicowych raczej nie będą robiły. To wszystko i zapraszam na dalszą część filmu. Dziękuję.
Witam wszystkich hodowczynie, hodowców. Rozpoczynamy nowy sezon i powstała nowa stacja hodowlana. Niektórzy już wiedzą w internecie, bo o tym głośno było. A stacja nazywa się Space Breeding Pigeons W osiemdziesiąt osiem i macie numer do, do mnie, to jest sześćset osiem sto pięćdziesiąt trzy siedemset trzydzieści jeden. I moje imię Wiesiek, możecie dzwonić, pytać się, zamawiać. Już od marca będą gołąbki. Naprawdę postawiłem na tą nową stację, postawiłem na jakość, nie na ilość. I nie będzie tutaj żadnych rodowodów, nie będę wam wydawał, ale będą karty własności z Pieczątko tej stacji, numer. Każdego, każdą parę będę zapisywał i młode po niej będę zapisywał w zeszycie. Także jak Wam coś do, dobrze poleci, możecie się zgłaszać, powiecie mi numer gołębia, któregoście nabyli młodego. Ja Wam powiem, po której parze, czy jeszcze są młode do, do w tym roku, jak nie, to na drugi rok. Zaczynamy, więc nie biorę tam dużo pieniędzy, sto złotych za, za sztukę, za jednego młodego, plus przesyłka. No, dowiadywałem się na poczcie, to jest teraz czterdzieści złotych. No i co? Pokazuję Wam pięknego samca inbred, jego babka jako roczna, czternaście wkładań, czternaście konkursów. Najlepsza roczna według tygodnika czy tam miesięcznika hodowca. Super gołąb. Teraz się mi wypirzył, on jest z tamtego roku. Wypirzył się już, nabrał masy. Piękny gołąb. Proszę popatrzeć, jaki ma grzbiet, ogon. Budowa specjalnie mocna. Proszę popatrzeć, skrzydło. Idealne, uskok, dekalaż, wszystko jest. Super gołąb. Czerwony. I jego sparowałem z samiczką, zaraz Wam pokażę super samiczkę. Proszę, proszę popatrzeć, jakie ona ma oko. Szklane, białe oko. Super. Z gołębi naprawdę, na każdy dystans. Po najlepszych gołębiach w Polsce. Nikt takich gołębi po prostu nie ma. Nie boi się jastrzębi. Lubi latać, lubi przebywać na polu. Bo chyba wiecie, że moja stacja to będzie, to nie będą gołębie zamknięte, gdzieś trzymane gdzieś w wolierze, tylko to, to są gołębie, które mają wolny oblot. Wiadomo, że po takich gołębiach, czyli po dwóch sportowcach, To są lepsze dzieci jak po dwóch kanapowcach, co siedzą przed komputerem czy przed telewizorem i jedzą śmieciowe jedzenie. Te gołębie ćwiczą, te gołębie latają, te gołębie uciekają przed jastrzębiami. Jastrzębi mamy, wiecie ile jest. Co chwilę atak. Piękne. Ona dzisiaj będzie z tym, z tym imbredem czerwonym. Piękne skrzydło, piękne. Tak samo jak on pięknie się wypierzyła. A teraz drugi mój samczyk. Proszę popatrzeć na oko. Czy to nie jest hospodowe oko? Po gołębiach, najlepszych gołębiach ze Śląska. Od pewnego sędziego. Proszę. Proszę, jaka budowa. Skrzydło. Idealne. Proszę. Wentylacja ostatnich lotek. Bardzo szybki gołąb. Bardzo szybki samczyk. On będzie. On będzie w parze z tą samiczką. To jest samiczka późna. Widzicie? Jedno lotko wypierzone. Piękne skrzydło. To jest wnuczka generała i najszybsze gołębie Holandii. Jej cecha taka, to są lekko obrośnięte, lekko obrośnięte łapki. Po tych gołębiach to jest, no, ja nieraz widziałem, jak ona uciekała jastrzębiowi, to klasa gołąb. Przebywa długo do, do wieczora na polu, nie boi się niczego. I ona z tym samcem da na pewno szybkie, bardzo szybkie gołębie z tym samczykiem.
Teraz następna samiczka późna. Poznajecie tego gołębia? Proszę, skrzydełka. Już się pierze, jedno piórko czy dwa wypierzone, jedno. To jest klasa gołąb, to jest wnuczka. Zaraz wam pokażę kogo. Patrzcie. Tak, to jest wnuczka jedynki. Idealna jedynka. Późny gołąb, właśnie późny gołąb biorę do spodu późne gołębie, bo lubią, lubią wziąć się i, i po prostu być jak, jak jakieś dziadki, wrócić no po prostu do korzeni. No i następny mój nabytek, późny gołąb, jeszcze nie wiem, czy to będzie samczyk, czy samiczka, raczej samiczka. Piękne skrzydło, jedno piórko wypierzone. I to jest super, super gołąb. Mam jego rodowód. I co w tym gołębiu jest? Prawnuk do Sagana. Wnuczka osiemset osiem. Córka Karol. Kitel. Kitel Boy.
Syn osiemset osiem, Super Karolina, Saga, Kity, Van de Buyk, Patryk Brox, Karol Paszek. Wszystko to jest w tym gołębiu. Zobaczymy jeszcze, z czym to sparujemy, ale to jest, proszę, jaka ma głowa. Głowa, oko ciemne, super gołąb, super gołąb. Nie wiem, może sparuję z tym samczykiem. Też piękny gołąb, samczyk. Z późnych gołębi, ale już prawie zwierzony. Oż, jest nerwowy, jak on jest silny, taki nerwowy. Proszę. Jest najlepsze gołębie w Polsce. Śląsk. A tu następny samczyk. Piękny, piękny, piękny gołąbek, malutki, szybki. Jego brat u hodowcy, brat, ale po tych samych rodzicach, starszy o rok. Na pięć tysięcy gołębi dwudzieste miejsce, na cztery tysiące gołębi czterdzieste miejsce w lotach młodych. I on, widzę, taki sam, taki sam wygląd, wszystko jest to samo. Proszę, piękne skrzydło. Ten gołąb to jest Kopman Koźlik. Kopman Koźlik.
A tutaj jego siostra, gniazdo, Kopman Koźlik. Na, ciemna, nakrapiana białolotna. Proszę, jaka wentylacja. Uskok, dekalaż, wentylacja. Malutki gołąbek. No i moja samiczka, Jaworski Michalak, proszę. Skrzydło. Starsza samiczka z piątego roku, piętnastego. Ona nigdy nie kołuje. Ona startuje z punktu zero, idzie w kierunek. To jest gołąb. Jaworski Michalak. Z najlepszych linii. W hodowli używamy najlepszych produktów. Zawsze jestem, patrzę, coś jest nowego, kupuję, ale nie chemię. Patrzę, żeby to było środek naturalny, żeby takie gołąbki były, to tylko natura i wolny oblot, nic więcej. To by było na tyle. Stacja, stację uważam za otwartą, proszę dzwonić. Numer sześćset osiem sto pięćdziesiąt trzy siedemset trzydzieści jeden, Wiesiek. Zamawiać. A jak to będzie? Wy zamawiacie, ja wam podaję numer mojego konta, płacicie te pieniądze i wysyłamy gołąbki. Bardzo prosta sprawa. Są i jaseny, są i inne, ale no to nie będę wszystkiego, nie będę wam wszystkiego pokazywał, bo jest tego naprawdę dużo. Trzeba to zmiksować, trzeba to zimbredować i wychodzą takie gołąbki, jakie widzicie. Zakupiłem też sporo takich właśnie siodełek, przygotow-, miseczki, przygotowanie do sezonu.
I to by było na tyle. No, kończę. Tu są jeszcze obrączki, jak widzicie, oryginalne. I to by było na tyle. Dziękuję Wam. Oglądajcie, dzwońcie, pytajcie. Do widzenia. Tak więc koledzy, jeśli są dobre gołębie, no trzeba kupować jak najlepsze produkty. Przyjechaliśmy tu po zakup produktów, zakup nowych cel, poideł, karmy z najwyższej półki. Przyjechaliśmy parę kilometrów, no ale, no ale gdy otwieram to stację nowo, to, to wszystko musi być jak najlepsze. Ja stawiam na jakość, nie na ilość. I tyle. Pójdziemy, będziemy, będziemy wszystko wybierać teraz. I tu można zobaczyć, gdzie przyjechaliśmy. I od razu bierzemy u producenta z pierwszej ręki, a nie, nie chodzimy i nie bierzemy od jakichś tam pośredników. To tyle na tyle. Dziękuję. Do widzenia.